Mama bajka kropka p l zaprasza. To będzie wyjątkowa historia o elfie, który bardzo lubił słodycze i mógłby je jeść o każdej porze dnia i nocy. I nie byłoby w tym nic dziwnego, bo wszyscy lubią słodycze, ale Alwi, bo tak miał na imię nasz bohater, nie lubił myć zębów, bo uważał, że to strata czasu i wody. Zawsze wymyślał jakieś wymówki, żeby uniknąć tej czynności. Raz mówił, że pasta jest gorzka, innym razem, że szczotka jest za twarda, a jeszcze innym, że woda jest za zimna. Lecz pewnej nocy, gdy Alwi spał, przyśniła mu się mała, lśniąca wróżka. Miała białe skrzydełka i białą sukienkę, a w dłoniach trzymała lusterko i pensetę. Wróżka zbliżyła się do elfa i powiedziała: Witaj, Alwi, mam na imię Kiełka i postanowiłam cię odwiedzić, ponieważ chciałam sprawdzić, jak dbasz o swoje zęby. Elf zdziwił się, słysząc te słowa i nie myśląc długo odparł. Nie dbam o zęby. Rzadko je myję, bo to nudne i bez sensu. Ojej, to bardzo źle, westchnęła wróżka. Wiesz, że zęby są bardzo ważne dla twojego zdrowia i urody. Jeśli nie będziesz o nie dbał, to zaczną się psuć i będą cię bolały. A wtedy nie będziesz mógł jeść ulubionych słodyczy. Nie wierzę ci, zaprzeczył Alwi. To tylko bajki, które opowiadają dorośli, żeby straszyć dzieci. Moje zęby są w porządku i nic im nie grozi. Naprawdę? To zobaczymy, powiedziała wróżka i zbliżyła się z lusterkiem do ust Alwiego. Och, co ja widzę? Masz dwie dziury i plamy kamienia nazębnego. To są oznaki próchnicy, która niszczy twoje zęby od środka. Muszę ci je wyciągnąć, zanim będzie za późno. Co? Nie, nie pozwolę ci! Krzyknął przerażony Alwi, próbując się wyrwać. Przykro mi, Alwi, ale nie mam wyboru, powiedziała wróżka i chwyciła pensetą jeden z zębów elfa. To dla twojego dobra. Będzie trochę bolało, ale na pewno będziesz dzielny.
A! A! Pomocy! Ratunku! Wrzasnął Alwi i obudził się ze snu. Był cały spocony i przestraszony. Dotknął swoich zębów i stwierdził, że ma je wszystkie. Uff, to był tylko sen, odetchnął elf. Ale co jeśli wróżka miała rację? Co jeśli moje zęby naprawdę się psują i mi wypadną? Nie chcę tego! Muszę coś z tym zrobić. Wstał z łóżka i pobiegł do łazienki. Wziął pastę i szczotkę do zębów i zaczął je dokładnie myć. Szczotkował je bardzo starannie, jak nigdy wcześniej, przez trzy minuty. Potem popatrzył z uśmiechem w lustro. Jego zęby były białe i błyszczące. O, jakie piękne! Zawołał Alwi. Teraz już wiem, że trzeba dbać o higienę jamy ustnej. Nie chcę, żeby wróżka znów mi się przyśniła i wyrywała mi zęby. Postanowił, że od dziś będzie mył zęby codziennie rano i wieczorem, a także po każdym posiłku i nie będzie jadł tyle słodyczy, bo one szkodzą zębom. Obiecał sobie, że będzie jadł więcej warzyw i owoców i będzie się częściej uśmiechał, bo to poprawia nastrój i dodaje uroku. Tak postanowił i dotrzymał słowa. Od tamtej nocy nigdy więcej nie miał problemów z zębami ani ze snem. Wróżka już nigdy mu się nie przyśniła, bo nie miała powodu. Była z niego bardzo dumna i cieszyła się, że nauczył się ważnej lekcji. Pamiętaj, dbaj o swoje zęby, bo one są twoim skarbem. Myj je regularnie i dokładnie. Jedz zdrowo i uśmiechaj się często. A wtedy będziesz miał piękny uśmiech i zdrowe zęby przez całe życie. Jeśli spodobała Ci się moja bajka, zasubskrybuj proszę mój kanał, aby być na bieżąco z nowymi treściami.